Halo, halo. Siemano, siema Łajcik, doberek, mijadzionek wzorowo. Wzorowo mijadzionek, słychać mnie, widać, grę słychać? Dzień doberek, bawimy się w głupie dzisiaj znowu. Może później będzie trochę mądre. Może później trochę mądre, a na razie głupie. Dobra, tu mi działa, tu mi widzi, tu mi widzi, tu mi pisze, dobra. Gramy. Gramy w głupie. A, jeszcze może bym Discorda zobaczył. Tu. Gramy w grę. Bardzo się cieszę. To mnie tutaj gnoje robią.
O, i pięknie. I dara po robocie i... Piękna sprawa. Chodź lapka z magazyn, co? Guzik, bo powystawowy. To szuje pierdzielone. No co ty gadasz? A co tam było? Było widać jakieś, że tam rysy, czy pudełko zastępcze, coś w tym rodzaju? Bydluny pieprzone. No to właśnie, kurna, to ścierwa są. Jak promocja, to niech piszą, że powystawowe, a nie, że kurna promocja, ostatnie sztuki. To, że ostatnie sztuki, to nie znaczy, że muszą być powystawowe. Ech, szkoda gadać. Że tak powiem niekulturalnie, jebać kurwów za takie rzeczy. Mnie to się od razu ciśnienie podnosi, jak takie coś stworzę, bo nie lubię, jak mi się z mnie debila robi, nie? No, no właśnie. Siema, Andy. Spoczko, to tam spokojnej pracy. Nie przepracowywuj się. No. Teraz powinno się zadzwonić do tego chama, kto to z tobą rozmawiał i powiedzieć, co ty, panie, mnie tu kurna w oczy kłamiesz i debila ze mnie robisz. <laughs> Nie ma takiej opcji. No i pięknie. <laughs> Właśnie mówię, no kurna, ja nie rozumiem tego, przecież ludzie też kupują outletowe rzeczy, tak? No to jest normalne po prostu oszustwo, tak? No bo można przecież wystawić, że outletowy, powystawowy i tak się wystawia i się to sprzedaje, tak? Więc to jest po prostu, mówię, czyste oszustwo, żeby za używanego laptopa wziąć tyle, co za nowego, no. Normalnie gdzieś do sądu z takim czymś się powinno pójść i po łbie walić. Brawo, tak jest. Dupę wsadził i popchnął jeszcze. Prawidłowo. Burakom. To mnie uruchomili. <laughs> Nie mój laptop, a mnie uruchomili. <laughs> Człowiek, kurna, jeszcze czas musi marnować, żeby za tym jeździć, oddawać i tak dalej, no. Się nóż w kieszeni otwiera. No cena była naprawdę mega. No ale kurna, no to się nie robi ludzi w ciula, no. Mówi się otwarcie, ty kurna, o takich rzeczach, tak? Powiem szczerze, ja na przykład nie mam nic przeciwko jakimś tam czasami używanym sprzętom, chociaż jak coś kupuję już za takie pieniądze, no to jednak ma być nówka, wyśmigany, nawet niedotykany. Ale ogólnie rzecz biorąc, no są ludzie, którzy kupują używane i nie mają nic przeciwko, nawet za takie pieniądze, tylko trzeba napisać, że jest używka, czy tam powystawowy, tak? I wtedy normalnie ktoś przyjdzie, też to kupi, tak? A często jest tak, że nie wiem, kosztuje coś 5, nie wiem, dajmy na to 5000, jest napisane, że nówka sztuka, przysyłają ci powystawowy. To szczerze, ja bym wolał dopłacić 500, może nawet i 1000 złotych do tego, ale wiedzieć, że mam na 100% nowy. A nie kurna robią ludzi w ciula. Ultra dupa. No, dokładnie, o to chodzi.
A co tu się wydarzyło? Trochę popsułem. Siemka, Asira. Dzień dobry. Siemaneczko. <laughs> Najlepsza jest taka robota. Nikt nie wie, jak to zrobić, ale zrób. A szkolenie jeszcze ma być zrobione przed szkoleniem. <laughs> Super. Oxygen not included. Takie to je głupie. Inaczej? A to słyszałaś, ale nie widziałaś.
A to się samemu gra. To się nie da z kimś. To nie ma, że z kimś. No niestety. Nie ma letko. Kurde. Ja pierdzielę. O tlen na łodzi podwodnej chyba. Barotrauma chyba mówisz. Nie mówisz o barotraumie? I tam można było z ekipą grać. Ja to raz grałem, ale mojej ekipie się nie spodobało. Czy to dobrze, że nie wiesz, co się daje na ekranie? No, nie czy dobrze. To jest zrozumiałe. Raz, że już mam wybudowaną sporo bazę, a dwa, że to jest taka dość skomplikowana gra.
O! Ale jest też gra, może ci się spodoba. Też się gra ekipą, chyba nawet do 8 osób, tylko ja muszę ją znaleźć. Mam ją zapisaną w liście życzeń. I się jest na statku takim, no coś w rodzaju średniowiecza, nie? Na statku na Antarktydzie jest 8 graczy, jeden albo dwóch jest mordercą, kanibalem czy coś w tym rodzaju. I ma za zadanie zabić, a no a tamci mają za zadanie złapać zabójcę. No bo to taki klimat. Gra, o której mówię, nazywa się... Zaraz znajdę czy nie znajdę. No nie, Dread Hunger się nazywała. Się nazywa. Dread Hunger. Znaczy, no takie biedne, nie biedne, bo to jest w 3D, wiesz, ogólnie i tak dalej. Dread Hunger. To strzelanka? No chyba nie, znaczy taka nie do końca chyba strzelanka. Trochę strzelanka, trochę survival chyba. Znaczy ja to nie grałem i może nawet widziałem tylko z raz, nie? Co tu się wydarzyło? Czemu oni mi ich powiązali?
No Dread Hun, nie Hunter, Hunger. Oddzielnie pisane. Dread, ale Hunger. Hunger, hunger jak głodny. Oddzielnie się pisze. Kurde, no nie jest dobrze, nie jest dobrze. No, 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 no. Właśnie takie. No ta gra nawet fajnie wyglądała, ale tam opinie ma w sumie mieszane, więc... Ale kurna, tam jest na 8 osób, jakby ekipę zebrać, to to w sumie mogła być fajna gra. Chyba że nie wiem, dużo błędów ma czy coś w tym stylu, bo skoro ma opinie mieszane, to może coś być faktycznie nie tak.
Dużo to było na lobby, bardzo wielu graczy na publi. A, no czyli te mieszane, tylko chodzi o to, że jak nie masz z kim grać, ale jak masz z kim grać, to może być to dobra gierka nawet. A myślę, że ekipę 8 osób moglibyśmy zebrać, można by się było zastanowić, czy... Raczej chwalone. Kurde, to jakbyśmy zebrali 8 osób, to może coś by z tego było. Może warto pomyśleć. 140? A to nie, to co, nie poszaleli? Czekajcie, to ja uruchomię swoje strony Eneby i inne CDK-e. Zobaczymy, czy tam nie ma czegoś taniej. 98 na razie znalazłem. 92. Około 90 zł najtaniej znalazłem. Trochę lipa. Tak za 6 dyszek można by było kupić, a...